Cześć widzowie! Dzisiaj sobie powiemy o opuszczonym, nawiedzonym metrze. Otwarta w tysiąc dziewięćset siódmym roku, ale przez małą liczbę pasażerów nigdy nie stała się ważnym punktem. W czasie drugiej wojny światowej służyła jako schron i magazyn dla bezcennych dzieł sztuki. Ostatecznie zamknięto ją w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku. Dziś pojawia się w filmach i według legend jej peron nawiedza duch kobiety w stroju z epoki, który pojawia się w ciemnościach i, i nagle znika w tunelach. I tym oto creepy plakatem kończymy. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Zachęcam do lajkowania i subskrybowania, bo odcinki wstawiam codziennie. Dziękuję jeszcze raz za uwagę. Widzimy się w następnym filmie. Pa widzowie!